Dlaczego w ogóle temat kryzysu klimatyczno-ekologicznego jest dla mnie ważny? Myślę, że w tej chwili jest to najpoważniejsze wyzwanie, które stoi przed nami jako mieszkańcami i mieszkankami planety Ziemia. To takie wydarzenie, które budzi, czy sytuacja, która budzi we mnie bardzo, bardzo dużo różnych emocji. Z jednej strony dużo strachu, dużo niepewności, dużo obaw związanych z tym, jak świat będzie wyglądał za kilka czy kilkanaście lat, ale też ostatnio zaczynam odczuwać trochę nadziei na to, że być może dzięki temu, że podejmiemy wspólnie pewne działania, uda się nam zmienić świat na lepsze i pewne rzeczy, których do tej pory jeszcze myśleliśmy, że są niemożliwe, to też pandemia koronawirusa pokazała nam, że pewne radykalne zmiany, które w przypadku kryzysu klimatyczno-ekologicznego są konieczne, są także możliwe. Myślę, że w tej chwili to, co jest takim najważniejszym wyzwaniem, przed którym stoimy jako ludzkość, to zachowanie człowieczeństwa. Zachowanie solidarności, wrażliwości, współczucia i takiego siostrzeństwa czy braterstwa, które są podstawą relacji międzyludzkich i które po prostu dla mnie są kluczowymi wartościami. Kiedy działamy w kontekście kryzysu klimatyczno-ekologicznego, pojawia się szereg różnych pytań. Pojawiają się pytania o to, dlaczego ludzie nie działają w obliczu powagi tej sytuacji. Pojawia się pytanie, co możemy robić, aby przekonać kogoś do tego, że ta sprawa jest ważna. Pojawiają się też pytania, co zrobić, aby zachęcić osoby, które jeszcze się nie zaangażowały, mimo tego, że wiedzą, że kryzys klimatyczno-ekologiczny jest faktem i dotyka ich ta sprawa. Przede wszystkim chciałabym zacząć od powiedzenia tego, dlaczego zmiana jest taka trudna. Dlaczego zaangażowanie się i w ogóle przyjęcie tego, że kryzys klimatyczno-ekologiczny jest faktem, jest takie trudne? Przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo zagrażająca dla nas informacja. Są to trudne i przygnębiające fakty. Nie ma jasnych odpowiedzi na to, co możemy zrobić, aby poradzić sobie z tym na takim jednostkowym poziomie. I przyjęcie do wiadomości Tych faktów związanych z kryzysem ekologiczno-klimatycznym może wymagać zmian w naszym życiu. A no, niestety zmiany są trudne, bez względu na to, czy są to zmiany naszej diety, czy zmiany naszych przyzwyczajeń. No, a co dopiero jeśli mówimy o tak dużych zmianach, których będzie wymagało od nas przystosowanie się do nowego świata w dobie kryzysu ekologiczno-klimatycznego. Pojawia się masa różnych pytań, które niekiedy są uzasadnione, a niekiedy są nieuzasadnione. Czy to moja odpowiedzialność? Czy już naprawdę nic nie da się z tym zrobić? Albo takie dystansowanie się. Mnie to nie dotyczy. Albo pojawiają się takie wypowiedzi, inni nic nie robią, więc czemu w zasadzie ja miałabym poświęcać swój czas, swoją energię, swoje zaangażowanie, żeby coś zrobić z tym problemem. I w momencie, w którym te wszystkie pytania, niekiedy wymówki pojawiają się, dużo prostsze może wydawać się zanegowanie konieczności zmiany, unikanie odpowiedzialności, wzięcie odpowiedzialności za tą sytuację i po prostu zdystansowanie się, czyli uznamy, że nie widzimy, nie słyszymy, a tym bardziej nic nie mówimy o tych kwestiach. No ale jak już wiemy, że jest źle, jak wiemy, że katastrofa klimatyczna będzie za chwilę albo już jest, czy zawsze wtedy zaczynamy działać? No niestety nie. Z jednej strony możemy nie wiedzieć, co zrobić, aby się zaangażować, możemy nie wiedzieć, jakiego rodzaju działania możemy podjąć, żeby w jakiś sposób odpowiedzieć na tą sytuację. Możemy nie mieć wystarczająco dużo zasobów, czasu, energii, możemy mieć bardzo wiele innych obciążających nas obowiązków, które po prostu sprawiają, że nie udaje się nam adekwatnie jakoś zaangażować w takie rzeczy, które byłyby tutaj faktycznie pomocne. Możemy też obawiać się skojarzenia, bycia skojarzonymi z aktywistami, aktywistkami. Istnieje wiele różnych stereotypów w społeczeństwie na ten temat. Są na przykład takie badania sprzed wielu lat, które pokazały, że aktywiści ekologiczni kojarzą się na przykład z osobami, które nie zachowują szczególnie zasad higieny osobistej, co oczywiście niekoniecznie musi być prawdą. No i też to, co może nam utrudniać to zaangażowanie, to jest to, że na przykład nikt w naszym najbliższym otoczeniu nie angażuje się w tego typu działania. Widzimy, że Takie zaangażowanie nie jest czymś normalnym w naszym środowisku. Natomiast myślę, że to też coraz bardziej się zmienia. W ostatnich latach widzimy jak masowo ludzie wychodzą na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko bierności polityków w obliczu kryzysu klimatycznego. Widzimy masowe protesty młodzieżowego strajku klimatycznego. W zeszłym roku obserwowaliśmy gigantyczne protesty przeciwko zaostrzeniu prawa aborcyjnego. Także widzimy, że polskie społeczeństwo w coraz większym stopniu mobilizuje się do tego, żeby brać rzeczy w swoje ręce i angażować się na rzecz koniecznych zmian politycznych. Pojawia się też pytanie, kogo warto jest przekonywać? Czy warto jest przekonywać tych, którzy są neutralni, czy tych, którzy już chcemy przekonywać przekonanych, a może warto jest przekonywać tych, którzy w ogóle absolutnie nie chcą nic słyszeć? No więc ja myślę, że głównie warto jest skupić się na tych osobach, które mają jakąś taką przestrzeń do zmiany. Czyli możemy starać się przemówić do osób, które na razie nie mają wyrobionego zdania, które ogólnie uważają, że jest to problem, ale na przykład jeszcze się nie angażują. Natomiast kiedy myślimy sobie o tym, że mamy ograniczoną ilość energii, czasu i też chęci do przekonywania różnych ludzi na temat rzeczy, które wydają się nam kluczowe, to przekonywanie osób, które są zupełnie przeciwne naszej sprawie, które zupełnie nie wierzą w to, że katastrofa klimatyczna jest faktem, które zaprzeczają pewnym faktom, które w tej chwili wiemy, że zdecydowana większość, praktycznie wszyscy naukowcy zgadzają się co do tego, że katastrofa klimatyczna jest faktem, że zmiany klimatyczne są wywołane przez działalność człowieka, więc oszczędzałabym też naszą energię, jeśli chodzi o przekonywanie tych osób, które są przeciwne. To, co możemy robić, żeby przekonywać osoby, które już są w pewnym stopniu zainteresowane tematem, czy widzą powagę tego tematu, możemy posługiwać się argumentami z interesu własnego. No więc pojawia się teraz bardzo duże pytanie, w jaki sposób możemy przekonywać te osoby, które już widzą problem. Jeszcze się nie angażują, ale już widzą problem i chciałyby potencjalnie coś zrobić. Przede wszystkim warto jest operować interesem własnym. Co to oznacza? Możemy pokazywać różnego rodzaju korzyści, które wynikają z tego, że się zaangażujemy. Z jednej strony to mogą być takie korzyści związane z tym, w jakim środowisku będziemy żyć my, albo będą żyć nasze dzieci, albo nasze wnuki.
Możemy też odwoływać się do interesu własnego związanego z takimi dużo bardziej namacalnymi kwestiami, jak na przykład ceny żywności czy susza, którą obserwujemy od wielu lat w Polsce. Możemy też przyjąć taki klimatyczny zakład Pascala. Co mam tutaj na myśli? Chodzi mi o taką sytuację, w której podejmujemy działania, nawet jeśli nie do końca wierzymy w to, że to jest tak, tak poważny problem, ale tak czy siak mamy szansę wygrać. Będziemy żyć w miejscu, które ma czystsze powietrze, co szczególnie dla osób mieszkających w Krakowie, no myślę, że tutaj nikogo nie muszę przekonywać do tego, jak to jest ważne. Że będziemy mieć bardziej sprawiedliwe miejsca pracy, że będziemy mieć wreszcie lepszą przestrzeń i lepsze warunki do życia. Drugą kwestią, do której warto jest się odwoływać, jest pokazywanie sytuacji krzywdy, sytuacji niesprawiedliwości, gdzie możemy pokazać, kto konkretnie cierpi, kto przyczynił się do tego cierpienia, a także dlaczego tak nie powinno być, dlaczego to jest nie w porządku, dlaczego to jest niesprawiedliwe. I dlatego też pokazywanie takich konkretnych przykładów, w których ktoś ucierpiał, ktoś na przykład stracił dom ze względu na to, że spowodowane zmianami klimatu kataklizmy pogodowe zmiotły dom danej osoby, albo zerwały dach, albo podtopiły całą wioskę. No, to tutaj widzimy, że bardzo są konkretne, możemy zobaczyć bardzo konkretne przykłady różnych trudności, których ludzie doświadczają i będą doświadczali w coraz większym stopniu w związku z kryzysem klimatycznym. To, co jeszcze warto jest podkreślać, to normy. I to, na co to są bardzo ciekawe niedawno przeprowadzone badania dotyczące norm dynamicznych. Chodzi tutaj o takie normy, gdzie pokazujemy pewien trend, czyli widzimy, że na przykład coraz więcej osób uważa, że kryzys klimatyczno-ekologiczny jest faktem, że coraz więcej osób angażuje się w działania. Ludzie jako zwierzęta społeczne są bardzo wrażliwi na zmieniające się normy i mamy tutaj do czynienia z takim mechanizmem, który nazywamy prekonformizmem, czyli jesteśmy bardzo wrażliwi na to, co niedługo będzie modne albo to, co niedługo będzie normalne. To, co też warto jest uwzględnić w Szczególnie kiedy zaczynamy angażować osoby, które dopiero wchodzą na tą swoją ścieżkę aktywistyczną, to jest pokazywanie, że warto sobie stawiać takie cele i takie oczekiwania, które mają jakieś szanse na zaspokojenie. Czyli na przykład warto zamiast ogólnie stawiać sobie taki cel mojego aktywizmu, że tutaj uda mi się powstrzymać katastrofę klimatyczną, no raczej powiedzenie, że to, co w tym tygodniu mogę zrobić, albo to, co w tym miesiącu możemy wspólnie zrobić z moją grupą, jest zorganizowanie udanej demonstracji. No i to jest taki cel, który jesteśmy w stanie zrealizować. Natomiast jeśli postawimy sobie taki bardzo duży cel, wtedy po prostu może nam być trudno i możemy się też łatwiej zniechęcić, bo nie widzimy tych efektów, które chcielibyśmy zobaczyć. Więc to, co jest też bardzo ważne, to żeby myśląc o swoim zaangażowaniu, znajdować szereg różnych form zaangażowania. Czyli to mogą być zarówno takie małe działania, jak na przykład właśnie podpisanie jakiegoś apelu albo petycji w internecie, to może być przyjście na demonstrację, aż po takie dużo bardziej, aż po takie działania, które wiążą się z dużo większym zaangażowaniem, jak na przykład zorganizowanie jakiejś demonstracji albo wzięcie udziału w akcji nieposłuszeństwa obywatelskiego, na przykład blokadzie jakiejś kopalni albo elektrowni. To, co ma też ogromne znaczenie, jeśli chodzi o zaangażowanie w aktywizm, zaangażowanie na rzecz dobra wspólnego, to są emocje. Z jednej strony to, co nam najczęściej się kojarzy z aktywizmem, no to jest złość, jest gniew, jest niezadowolenie. Te emocje mają olbrzymie znaczenie, jeśli mówimy o inicjowaniu działania. Czyli coś nas zezłości, idziemy na demonstrację, żeby wykrzyczeć nasze niezadowolenie. Ktoś podejmie jakąś decyzję, która jest naszym zdaniem niesprawiedliwa, która prowadzi do cierpienia osób, zwierząt, przyrody. Możemy na przykład pójść i zablokować możliwość przejścia tej osobie, czyli na przykład chcemy okupować jakiś budynek. Natomiast to, co w literaturze też stosunkowo od niedawna się dopiero pojawia, to jest taki wątek roli pozytywnych emocji w utrzymaniu zaangażowania. No bo też trudno jest cały czas tylko trwać w tej złości, w tym smutku, w niezadowoleniu, tylko potrzebujemy też pewnych wzmocnień, czegoś, co będzie pozytywne. No i w badaniach, które przeprowadziłyśmy W naszym zespole pod kierownictwem dr Katarzyny Jaśko zbadałyśmy wiele różnych grup, które działały w Polsce na rzecz jakiejś zmiany społecznej. Brały w tym udział osoby zaangażowane w protest w Puszczy Białowieskiej, osoby zaangażowane w strajki kobiet, osoby zaangażowane w strajk rezydentów, no, całą masę różnych inicjatyw. I to, co okazało się z tych badań, to że rola pozytywnych emocji, poczucia znaczenia, poczucia tego, że robimy coś ważnego, dumy czy siły, było tym, co pozwalało ludziom utrzymać swoje zaangażowanie, mimo tego, że takich bezpośrednich i szybkich wzmocnień czy nagród było bardzo mało. I to właśnie te pozytywne emocje pozwalają ludziom utrzymać zaangażowanie w dłuższym czasie. Jak widzicie, jest cały szereg różnych rzeczy, które możemy robić, żeby zachęcić tych, którzy jeszcze nie wierzą, i zachęcić do działania tych, którzy już uważają, że katastrofa klimatyczna jest problemem. Mam nadzieję, że te narzędzia, o których tutaj powiedziałam, zachęcą Was do dalszej eksploracji, do lektury książek poświęconych temu, jak możemy mobilizować ludzi i też być może zgłębianiu kwestii związanych z psychologią aktywizmu. Mam nadzieję też, że wspólnymi siłami uda się nam tak podziałać, aby ta przyszłość nie malowała się w tak szarych kolorach, jak w tej chwili ją widzimy. I mam nadzieję, że do zobaczenia w akcji.